Pytanie do pana ministra Szejny. Czy rzeczywiście oddaliśmy najcenniejszego agenta GRU za nic?
<clears throat> Panie redaktorze, szanowni państwo, oczywiście nie jest to łatwe dla mnie odnosić się do słów kryminalisty, który został ułaskawiony przez pana prezydenta Dudę, ale zrobię to oczywiście. Po pierwsze, to była akcja wolnościowa, której liderem były Stany Zjednoczone, nasz sojusznik w ramach NATO i państw NATO. Przypominam, że tak jak działamy w ramach artykułu 5, czyli jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, uwzględniliśmy i poparliśmy i działaliśmy wedle prośby administracji pana prezydenta Bidena. I w zamian za to, że rzeczywiście zostali uwolnieni agenci, a w przypadku Niemiec morderca, również agent GRU, który zabił uchodźcę czeczeńskiego, był skazany na dożywocie. W zamian za to ludzie niewinni, którzy stali się zakładnikami reżimu Władimira Putina, niewinni, czyli mówimy też o żołnierzu, mówimy tutaj o dziennikarzu amerykańskim, wielu innych osób oraz dysydenci rosyjscy wyszli na wolność, ludzie niewinni. I to jest działanie, które mieści się we współpracy w ramach NATO, w ramach współpracy transatlantyckiej. Natomiast gdybym chciał być złośliwy wobec pana Kamińskiego, czyli jak wspomniałem, byłego kryminalisty, czy kryminalisty ułaskawionego przez pana prezydenta Andrzeja Dudę, to on chyba bardzo mocno uderzył we własnego dobrodzieja, pana prezydenta Andrzeja Dudę, ponieważ i chyba hańba również skierował do pana prezydenta Andrzeja Dudy, ponieważ wszyscy wiemy, że cała ta akcja była przeprowadzona przy współpracy między panem premierem, służbami oraz przy bardzo mocnym udziale pana prezydenta Andrzeja Dudy. Więc ja dziwię się, że kieruje takie mocne oskarżenia wobec prezydenta Andrzeja Dudy, któremu zawdzięcza wolność.
Pan minister Żaryn, premier Tusk w tym swoim pierwszym wpisie podziękował prezydentowi za wzorową współpracę przy tej akcji wymiany. Czy prezydent zgodził się na to, aby pan Poczobut w ramach tej wymiany pozostał w więzieniu na Białorusi?
Jest oczywiste, że ta sprawa jest w odpowiedzialności rządu. Ja brałem udział w jednej rozmowie, o której napisał pan minister Kamiński, i byłem przy rozmowie związanej z początkiem tych starań o wymianę więźniów między Zachodem a Rosją. I rzeczywiście, co napisał pan minister Kamiński, w tamtym czasie minister koordynator bardzo jasno postawił polskie oczekiwania w rozmowie z Amerykanami, widząc w tym procesie i procesie wymiany więźniów szansę na walkę o Andrzeja Poczobuta i o Rosjanina, który został skazany za współpracę z polskimi służbami i w tej chwili jest w rosyjskim łagrze. Więc ta sprawa po pierwsze jest, od początku była w odpowiedzialności rządu i ta sprawa była dla nas w naszym czasie okazją do tego, żeby walczyć o Andrzeja Poczobuta i pana, o którym minister Kamiński napisał. Dziwi mnie wypowiedź pana ministra Szejny, który takimi politycznymi atakami wobec ministra Kamińskiego chce tę sprawę zamknąć. Jest kwestia jasna i jasne pytanie, że jest sprawa jasną, że to rząd odpowiadał za negocjacje w tej sprawie sojuszniczej i to rząd podjął decyzję o to, jak te rozmowy dalej prowadzić i jak je kontynuować. Pan prezydent został w pewnym momencie dołączony do tej procedury, natomiast mam wrażenie, że tutaj jest próba jakby przeniesienia odpowiedzialności na pana prezydenta.
Za co dziękował premier prezydentowi?
Powiem jedno, pan prezydent o sprawie Andrzeja Poczobuta pamięta, wykonuje pewne działania w ramach swoich kompetencji, żeby ten dzielny człowiek został uwolniony, ale to jest sprawa, która leży w odpowiedzialności rządu i to rząd prowadził negocjacje związane z wymianą więźniów. Mam wrażenie, co również niestety potwierdza wypowiedź pana ministra Szejny, że pan prezydent być może został również włączony w te działania właśnie po to, żeby takie sugestie i naturalne pytania o to, czy nie daliśmy za dużo, nie uzyskując niczego, rozmyć również na kwestię odpowiedzialności wobec pana prezydenta.
Ja tylko chciałbym...
Ja mam nadzieję, i to trzeba postawić jasno, że rząd o sprawie pana Andrzeja Poczobuta nie zapomniał i że będzie o niego walczył. Na pewno prezydent będzie wykorzystywał swoje możliwości, żeby o Andrzeja Poczobuta walczyć, żeby on został uwolniony. Była taka okazja moim zdaniem, ale jeżeli jej nie wykorzystano, to rząd ma moralny i polityczny obowiązek korzystać z innych narzędzi, żeby Andrzej Poczobut wyszedł z więzienia.
To krótkie ad vocem, pan minister Szejna.
Tak, ja tylko chcę podkreślić całą mocą, że kwestia związana z uwolnieniem wszystkich więźniów politycznych, w tym oczywiście pana Andrzeja Poczobuta, to toczy się trochę innym trybem negocjacji bezpośrednio z Białorusią. Ja chcę państwu pokazać jasno, że to były negocjacje właściwie amerykańsko-rosyjskie i Białoruś była gdzieś tam dołączona, ale widocznie taka sytuacja, o której chyba powinien się opowiadać nie pan, nie ja, ale na przykład szefowie czy kontrwywiadu, czy wywiadu wojskowego, czy szef służb specjalnych, koordynator. Ale chcę panu powiedzieć jedną rzecz. No niech pan nie odbiera tego jako ataku mojego na prezydenta, tylko ataku pana Kamińskiego na pana prezydenta, bo pan prezydent Andrzej Duda przyjął, jak zauważyłem, z dużą przyjemnością i mądrze, ponieważ jest to nasz sojusznik, podziękowania dla Rzeczypospolitej Polskiej od prezydenta Joe Bidena.
Ja nie mówiłem o pana ataku na prezydenta, tylko na ministra Kamińskiego.
Więc wypowiedź i wpis pana Kamińskiego nie tylko jest nie na miejscu, ale jest po prostu niemądry i szkodliwy.
No dobrze, panie ministrze, pytanie do pana, bo pan jest tutaj przedstawicielem rządu. Czy naprawdę musieliśmy się zgodzić na to, czego zażądali od nas Amerykanie, nie dostając za to nic w zamian?
Nie musieliśmy, my się przychyliliśmy do tej prośby, bo uważamy, że w ramach naszych zobowiązań sojuszniczych tak należy działać, bo za chwilę my będziemy mieli wiele innych, nie powiedziałbym próśb, ale krótko mówiąc, projektów, które...
Pytanie, czy będzie taka okazja, żeby udało się uwolnić pana Poczobuta, bo może drugiej takiej sytuacji nie być.
Tak jak wczoraj powiedziałem, muszę Państwu też po raz kolejny ujawnić pewną tajemnicę, że chociaż nie jest jakaś wielka tajemnica, że na wszystkich kierownictwach Ministerstwa Spraw Zagranicznych, omawiając różne poszczególne aspekty naszej polityki zagranicznej, pan minister Sikorski zawsze podnosi dwie sprawy. Jedna to jest w sposób oczywisty Ukraina, a druga to są więźniowie polityczni Białorusi i sytuacja.
Okej.
I my o tym rozmawiamy za każdym razem i szukamy rozwiązań i pracujemy nad tym. Natomiast ja chcę tylko powiedzieć jedną rzecz. Panie ministrze, pan prezydent, działając zgodnie z uchwałą Rady Ministrów, bardzo mocno pomógł polskiemu rządowi w Chinach, jeśli chodzi o zatrzymanie czy ograniczenie ataków hybrydowych na granicy polsko-białoruskiej. Dzisiaj współpracował z panem premierem i z również naszymi służbami w kwestii współpracy z Amerykanami przy tym największym w historii od czasów zimnej wojny uwolnieniu ludzi niewinnych, zakładników tak naprawdę Władimira Putina. Więc chcę, żeby to wybrzmiało z mojej strony pozytywnie, a uważam, że wpis pana Kamińskiego jest niedopuszczalny, bo atakuje również pana prezydenta Andrzeja Dudę.
Dobrze, panie ministrze, pan marszałek Bosak, o co chodzi w tej sprawie? Jak pan to czyta?
Panie redaktorze, przede wszystkim trzeba powiedzieć, że nikt z nas, kto siedzi tu w studiu, nie ma pełni informacji na ten temat. My mamy pewne oceny na podstawie wyrywkowych informacji, które nam są podawane. Jestem pewien, że gdyby było możliwe wydobycie pana Andrzeja Poczobuta w zamian za tego szpiega GRU, którego warto przypomnieć, broniły lewicowe media, popularni dziennikarze i pseudoeksperci od służb, że niby tutaj wolność prasy jest w Polsce ograniczona, bo go zatrzymano, to po prostu ta wymiana byłaby przed wyborami. Także moim zdaniem nie ma co się w tej chwili oskarżać. Wyraźnie widać, że ze strony Białorusi nie ma zainteresowania wydaniem do Polski pana Andrzeja Poczobuta. Jest to następstwem 20 lat polityki wszystkich partii, które tu mamy w studiu, które udawały, że są zdolne wysadzić z siodła rząd Łukaszenki, osiągając tym jedynie wyzerowanie praw Polaków na Białorusi, zaoranie polskich cmentarzy i trzymanie liderów polskiej społeczności w więzieniu. To jest miara skuteczności dotychczasowych partii PiSu, Platformy, Lewicy, PSL-u.
Ale to jest wina pana zdaniem polskich polityków, a nie pana Łukaszenki?
To jest wina, panie redaktorze, polskiej słabości. Jeżeli się jest państwem, które prowadzi politykę słabą, jednocześnie udaje się, że się będzie gdzieś robić przewroty, to się po prostu kompromituje na arenie międzynarodowej. Polska taką kompromitację zaliczyła. Zresztą nie jest to jedyna kompromitacja.
I trzeba mówić o tym wprost. Polska.
A czy to, co się stało, to jest kompromitacja Polski?
Kompromitacją jest to, że prawa polskiej mniejszości na Białorusi zostały wyzerowane, podczas gdy tutaj wszyscy politycy w Polsce przez 20 lat napinali muskuły, że będą wywracać ten reżim i doprowadzać tam do zmiany, do tego, co lubią robić mocarstwa, czyli tak zwanego regime change, zmiany rządu. Zmiana rządu była poza zasięgiem władz polskiej, ponieważ Łukaszenka miał protekcję rosyjską, w tej chwili ma protekcję chińską, co widzimy po manewrach chińskich przy naszej granicy.
Czyli pana zdaniem polski rząd nie powinien był pomagać białoruskim opozycjonistom?
No, powinien nie więcej niż inne państwa. Niemcy też pomagali, ale w taki sposób, żeby móc robić biznes na Białorusi, a jak się wychodzi poza pomoc i się próbuje robić zmianę reżimu, to się kończy w ten sposób, jak się skończyło.
Ale to my sąsiadujemy z Białorusią, a nie Niemcy.
Panie redaktorze, zostawmy to. Chciałem zwrócić uwagę na to, że gdyby było możliwe wymienienie szpiega GRU za polskiego dziennikarza i lidera Polaków na Białorusi, to by to nastąpiło. Oskarżanie się w tej chwili jest bez sensu. To, co możemy powiedzieć, to że chcielibyśmy wierzyć, że za kulisami tej całej operacji był jakiś rewanż ze strony amerykańskiej czy innych sojuszników. Taki rewanż jest możliwy na 100 różnych sposobów, o których opinia publiczna nigdy się nie dowie, bo w tej chwili trwa wojna, trwa współpraca wywiadowcza, trwają operacje związane z handlem uzbrojeniem, trwają operacje związane z wymianą informacji wywiadowczych. Polskie satelity, czy produkowane przez polskich inżynierów satelity i oprogramowanie nieustannie wspiera stronę ukraińską na Białorusi. Dzieje się bardzo dużo rzeczy, o których często nawet nie wiemy. I one się powinny dziać. Chciałem zwrócić na koniec uwagę na jedno nadużycie ujawnione przez ministra Kamińskiego w jego twicie, a mianowicie Rosjanin z kartą Polaka. Panie redaktorze, to potwierdza to, o czym my mówimy. Karty Polaka rozdawane są Białorusinom, Ukraińcom, Rosjanom, a nie Polakom. Rosjanin z kartą Polaka. Co to ma być? To jest złamanie polskich reguł.
Ale może miał na myśli obywatel Rosji z kartą Polaka.
Napisał to, co napisał i według moich informacji to jest Rosjanin.
Pani poseł, czy pani wie o jakimś rewanżu amerykańskim wobec tego, co zrobiła Polska, czyli wypuściła Pablo Gonzaleza vel Pawła Rubcowa?
Myślę, że wszyscy wiemy mniej więcej tyle samo, ponieważ są to informacje ściśle tajne. Natomiast faktem jest, że Andrzej Poczobut w więzieniu przebywa już 3 lata. Od 3 lat wie, że tak samo rząd Prawa i Sprawiedliwości, prezydent Andrzej Duda, jak rząd koalicji 15 października stara się o to, aby Andrzej Poczobut wyszedł na wolność. I robienie z tematu Andrzeja Poczobuta, instrumentalizowanie tego tematu w tak haniebny sposób, jak to zrobił pan Kamiński, jest niedopuszczalne. Bo teraz ja mogę powiedzieć, dobrze, to pan Mateusz Morawiecki w mailach do Michała Dworczyka pisał, że no, dzieje się na Białorusi, dla nas to jest polityczne złoto. I odnoszę wrażenie, że ta sytuacja znowu stała się dla niektórych polityków Prawa i Sprawiedliwości politycznym złotem po to, aby zaatakować rząd koalicji i Koalicję Obywatelską. Sam Michał Dworczyk jeszcze kilka miesięcy temu, kilkanaście miesięcy temu mówił, że starania trwają. Jest mu bardzo przykro, że w sprawie Poczobuta na razie nic nie udaje się zrobić. Widać nie było takiej możliwości po prostu. Takie wymiany nigdy nie dzieją się za nic, co w ramach uzgodnień między państwami, w ramach NATO będzie rewanżem dla Polski, pewnie okaże się prędzej czy później. Mam nadzieję, że w ogóle nie będzie musiało się okazać. Solidarność w ramach artykułu 5 traktatu o NATO. Miejmy na to nadzieję. Jesteśmy sojusznikiem, mamy swoich sojuszników i sojusznicze obowiązki po prostu musimy wypełniać. Ale wykorzystywanie w ten sposób polityczne jest naprawdę haniebne, bo ja wierzę w to, że i prezydent Andrzej Duda, i państwo, i my staramy się równie mocno o wolność Andrzeja Poczobuta i innych więźniów politycznych. Co do pana marszałka Bosaka, jest oczywiście urocze, jak pan bardzo martwi się o naszą wschodnią granicę w kontekście współpracy i wejścia we wspólną frakcję przedstawicieli Konfederacji razem z AfD. Może państwo najpierw upewnijcie się, czy AfD akceptuje naszą granicę zachodnią.
Pani się chyba pomyliły tematy i to mocno.
Co do pana prezydenta Andrzeja Dudy, to jest bardzo wygodna pozycja, chcieć mieć za coś odpowiedzialność, jak na przykład za ambasadorów, za politykę obrony, za politykę zagraniczną, ale jednocześnie nie brać na siebie odpowiedzialności, jeśli coś nie idzie po myśli. To jest bardzo wygodna sytuacja, ale niegodna głowy państwa.
Paweł Jabłoński.
No to będę musiał tutaj kilka informacji sprostować i broń Boże, proszę nie traktować tego jako ataku politycznego, bo ta sprawa jest zbyt poważna, żeby się przerzucać oskarżeniami. Tu się akurat zgadzamy.
Proszę panu Kamińskiemu zwrócić uwagę, panie pośle.
Pani poseł, gdyby pani mogła jednak teraz posłuchać chwilę, bo pani kilka tutaj rzeczy po prostu nieprawdziwych powiedziała. Po pierwsze, na marginesie, jeśli chodzi o ambasadorów, to prezydentowi tę kompetencję przyznaje konstytucja, to nie jest żadna uzurpacja, ale to tylko na marginesie. Co do kwestii uwalniania więźniów, w tej wymianie Rosjanie przekazali 16 osób, obywateli trzech państw. Rosji, Stanów Zjednoczonych i Niemiec. Jak pan marszałek Bosak tutaj wskazywał, że inne państwa z Białorusią taką czy inną politykę prowadzą, żeby robić biznes, na przykład właśnie Niemcy. Otóż niemiecki obywatel, pan Rico Krieger, został skazany na karę śmierci i Niemcy byli w stanie w tej wymianie go wyciągnąć. Z jakiegoś powodu okazało się, że Niemcy są w stanie do tej wymiany, tu pan minister Szejna mówił, że to były rosyjsko-amerykańskie rozmowy. Pan Krieger był na Białorusi, nie w Rosji. Został wyciągnięty w ramach tej wymiany. Dalej. Zostały w ramach tej wymiany wyciągnięte osoby, które działają jako rosyjscy opozycjoniści, bardzo mocno wspierani właśnie przez Niemcy. To jest pan Kara-Murza, to jest pan Jasin, to jest pan Piwowarow. Oni mieli taką konferencję prasową przedwczoraj, gdzie apelowali publicznie, w Niemczech ta konferencja była, o znoszenie sankcji na Rosję, o to, żeby je łagodzić. Takie opowieści, że to tylko zły Putin, ale dobrzy Rosjanie. Więc ta propaganda rosyjska tak naprawdę została przez tą wymianę włączona znowu do obiegu informacyjnego zachodniego.
Jesteśmy w takiej sytuacji, że oddaliśmy jednego z ważnych oficerów kadrowych GRU, pana Rubcowa, którego rzeczywiście lewica i liberałowie bronili w mediach, mówili, że to dziennikarz prześladowany. Oddaliśmy go. Nie wyciągnęliśmy żadnego polskiego więźnia, bo ani Andrzeja Poczobuta, ani innych polskich więźniów, ani z Rosji, ani z Białorusi. I jeszcze dostaliśmy ludzi, którzy będą teraz w mediach zachodnich opowiadać, że trzeba znosić sankcje na Rosję.
No dobrze, ale czy pan jest pewien, panie pośle, czy pan jest pewien, że rzeczywiście w tym przypadku była taka możliwość?
Zresztą zwracam uwagę, że Niemcy też są za tym. Ja jestem pewien, że gdyby sprawa została twardo postawiona,
Bo polityka to sztuka możliwości.
to albo Andrzej Poczobut, albo inny polski więzień, czy większa grupa polskich więźniów mogła być do tej wymiany włączona. Mogę podać przykład, bo my w trakcie naszych rządów też z sukcesem tego typu działania podejmowaliśmy. Działaczki polskie, które były przetrzymywane w więzieniach białoruskich, na czele z Angeliką Borys, były zwalniane po trudnych negocjacjach, których treści rzeczywiście może nawet nie jesteśmy w stanie ujawniać, ale to jest możliwe. No, pan wie, że są klauzulowane informacje, więc tyle mogę
No dobrze.
No dobrze, ale niech pan sobie nie przypisuje zasług, których wy niestety przypisywać sobie nie powinniście.
powiedzieć, co w oficjalnych komunikatach. Panie ministrze, były te wymiany, ogłaszaliśmy to publicznie, ja nie chcę pana atakować,
Ja też nie mogę powiedzieć.
Dobrze, panie pośle, jeszcze jedno pytanie.
ale naprawdę można było zrobić więcej.
Wróćmy do tej wymiany. Panie pośle, czy rzeczywiście mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby postawić Amerykanom warunek? Nie, nie, kochani, my nie zgadzamy się na całą waszą operację dotyczącą kilkudziesięciu osób i wypuścimy pana Rubcowa tylko wtedy, kiedy pan Poczobut wróci? Mogliśmy sobie na coś takiego pozwolić, czy nie? Bo to jest kwestia pozycji Polski.
Jeżeli mogli sobie na to pozwolić Niemcy, żeby wydać człowieka, który został skazany za zabójstwo popełnione w Tiergarten w Berlinie, w zamian za to, żeby ich obywatel skazany na Białorusi mógł wrócić, to uważam, że tak. Mogliśmy działać dokładnie tak samo jak rząd Niemiec, który działał tutaj sprawnie, a nasz rząd z jakiegoś powodu, nie wiemy z jakiego, tego nie osiągnął.
Marszałek senior Marek Sawicki.
Ach, chciałoby się powiedzieć, gdzie te czasy, kiedy w sprawach polityki zagranicznej nie było takiego sporu, z jakim mamy do czynienia po roku 2005. I praktycznie co się dzieje w polityce zagranicznej, to wszystko dzieli obozy rządzący i opozycyjny. I teraz trzeba sobie jasno powiedzieć, że rzeczywiście my za mało wszyscy wiemy o tych wymianach i o tych operacjach, ale jeśli pan minister Jabłoński mówi o wielkich sukcesach w sprawach polityki zagranicznej ostatnich 8 lat, to wolałbym, żeby nieco to przemilczeć. Dwa,
Ja wiem, że pan by wolał, bo wy żadnych sukcesów nie macie.
jeśli w sprawę angażuje się sam minister Kamiński, to też lepiej byłoby dla was, żeby on się w te sprawy nie angażował w taki sposób, jak to robi. Bo przed nim naprawdę jeszcze długa ścieżka tłumaczenia się z tego wszystkiego, co robił i po co. Więc nie te osoby, nie ta retoryka, nie ten tryb. Natomiast pytanie, no to jest relacja między nami, Stanami Zjednoczonymi, wewnątrz także NATO. I oczywiście mnie nie niepokoi to, że ci uzyskali więcej, ci mniej, a ci jeszcze mniej. Mnie bardziej niepokoi to, na jakich zasadach Toczy się ta dyskusja i rozmowa z Putinem, terrorystą w czasie wojny, bo Putin jest terrorystą. I czy cała ta dyskusja i ta wymiana kilkunastu, a nie kilkudziesięciu osób jest warta tego, żeby z terrorystą dogadywać się w trakcie trwającej wojny.
Panie ministrze, ale panie marszałku, ale pamięta pan czasy zimnej wojny. Mimo tego, że była wrogość Moskwy i Waszyngtonu, dochodziło do wymiany szpiegów.
No dobrze. I pan redaktor dobrze przypomniał. To były czasy zimnej wojny. My już nie mamy dzisiaj zimnej wojny.
A może jest inaczej, panie marszałku?
My mamy aktywną wojnę hybrydową także na terytorium Rzeczypospolitej i mamy wojnę gorącą na terenie Ukrainy.
Okej. Panie marszałku, a może postawmy sprawę jasno. Może ta wymiana, która jest rzeczywiście dla wielu krajów sukcesem dla Putina też, to jest wstęp do rozejmu, do zawieszenia broni na froncie rosyjsko-ukraińskim.
Otóż ja słyszę coraz częściej takie głosy i nawoływania do tego rozejmu. No, jeśli tu pan Jabłoński wspomniał, ci uwolnieni więźniowie, że tak powiem, przez Niemcy będą namawiali do ustanowienia pokoju między Ukrainą i Rosją na warunkach Rosji, to gratuluję. To wtedy rzeczywiście gratuluję również pseudosukcesu Stanom Zjednoczonym, bo jeśli ten pokój ma być ustalany na warunkach rosyjskich, to mojej zgody na to nie ma.
Ale to pan popiera rząd, który w tym uczestniczył. To jest trochę schizofrenia, panie marszałku.
Więc wydaje
No być może jest tak, że prezydent Zełenski też nie ma wyjścia, panie marszałku.
mi się, panie redaktorze, też, że Stany Zjednoczone mogły całą tą wymianę nieco przyspieszyć, że ona też jest w określonych warunkach politycznych realizowana, także kampania prezydencka.
Kampania prezydencka.
I myśmy tutaj sugerowali, że a dlaczego to się nie stało w trakcie naszej kampanii prezydenckiej? Bo jesteśmy mniejszym państwem. Nie mamy tak silnego znaczenia jak Stany Zjednoczone czy Niemcy w relacjach wewnątrzunijnych. W związku z tym dzieje się to w tym czasie, a nie w innym.
Ale mieliśmy
Proszę państwa,
Natomiast jest pytanie zasadnicze.
możliwość wpłynięcia na to. Panie marszałku, o to tu chodzi, że mieliśmy tą kartę przetargową i najwyraźniej oddaliśmy ją za
Czy za ustępstwo, panie
pan marszałek, jedno
darmo.
ministrze, jest pytanie, czy za to ustępstwo uzyskamy jakieś dodatkowe koncesje w innym miejscu.
słowo.
Ja wierzę w to, że Andrzej Poczobut wcześniej czy później zostanie zwolniony, bo sama relacja pomiędzy prezydentami Bidenem i prezydentem Andrzejem Dudą niejako by na to wskazywała. Nie byłoby tych przyjaznych gestów, gdyby nie było nadziei, że w tej sprawie także coś się zmieni.
Mówi pan oczywiście o telefonie. I ostatnie pytanie w tej sprawie do pana ministra Żaryna, bo prezydent oświadczył, że w kancelarii prezydenta nie były i nie są prowadzone żadne postępowania o wydanie aktu łaski.
Tak jest.
Jeśli tak, to na jakiej podstawie prawnej wypuszczono z polskiego więzienia szpiega GRU?
Ja nie znam odpowiedzi na pytanie, jak formalnie rząd tę sprawę przeprowadził. Wpis pana prezydenta był odpowiedzią na pewne sygnały, które pojawiły się w mediach i sugestie, że to by musiało wiązać się z aktem łaski wobec pana Rubcowa vel Gonzalesa. Pan prezydent przeciął te rzeczy, nie było takiej decyzji, nie było takiego aktu.
Takiego aktu nie było, nie było postępowania.
Nie był jeszcze skazany.
Natomiast ja wrócę, są inne możliwości, które
Prokuratura Bodnara wycofała zarzuty prawdopodobnie. Taka jest formalna ścieżka.
<clears throat> Znaczy ja powiem,
Pan minister Szejna
mogły być zastosowane, ale nie chciałbym spekulować. Natomiast ja jedno tylko słowo bym chciał powiedzieć, bo ta wymiana więźniów pokazuje też jedną rzecz, o której musimy pamiętać, bo głównie powinniśmy się skupiać jednak na tych zagrożeniach, które generuje Rosja i na tym, co dla tej sprawy świadczy, o czym ta sprawa świadczy dla zagrożeń ze strony Rosji. Znaczy Rosja puściła w świat do swoich agentów taki sygnał, który mówi, bez względu na to, jakie zlecenia na Zachodzie będziecie wykonywali, jest szansa, że wrócicie do domu i zyskacie ochronę reżimu.
i nigdy was nie opuścimy. To jest jasne.
I nigdy was nie opuścimy. I to musimy odczytać jako zapowiedź rosnących zagrożeń.
Pan minister Szejna. Ostatnie pytanie. Jasne. Na jakiej podstawie wypuszczono pana Rubcowa? Pan wie może?
zanim to odpowiem, powiem też do pana ministra Żaryna, że natomiast my wypuściliśmy sygnał do całego świata, że Sojusz Paktu Północnoatlantyckiego działa i że jesteśmy solidarni i że jesteśmy silni
Tak, ale
Nigdy to nie oczekujemy.
i że solidarność również i współpraca między Polską a Stanami Zjednoczonymi jest mocna. Natomiast wracając do, i to jest bardzo ważny sygnał, natomiast wracając do, i to co powiedział pan marszałek senior, nie wszystko dzisiaj przecież służby specjalne powiedzą, ale działają
zgadzam się, tak.
Co z podstawą prawną?
racjonalnie. A podstawa prawna, oczywiście wszystko pewnie wyjaśnić może pan minister Bodnar, ale przecież ten człowiek nie był w ogóle skazany z mojej wiedzy. On był po prostu, przebywał w areszcie. Wobec niego miał postawione zarzuty.
Miał zarzuty.
W związku z tym to było działanie i decyzja prokuratury. To nie trzeba było żadnego aktu ułaskawienia czy czegokolwiek.
Takiego